Trwa rozbudowa szkoły podstawowej w Liszynie. Prace wkroczyły w kolejny etap. Dobra wiadomość jest taka, że od września w nowym budynku rozpocznie się nauka.
Nie ukrywam, że to była bardzo potrzebna inwestycja na tym terenie, na terenie właśnie południa gminy Słupno. Przedszkole w końcu uzyska właściwą oprawę, bo mamy świadomość tego, że tych dzieci przybywa, że mieszkańców jest coraz więcej, a przede wszystkim mówię, jakby też będą dzieci się czuły zaopiekowane, bezpieczne, powstanie nowa pracownia chemiczna, więc to wszystko będzie powodowało, że ta szkoła nabierze blasku.
W ramach inwestycji rozebrano część istniejącego budynku. Został on rozbudowany. Teraz na dole będzie przedszkole, na górze część szkolna.
Trwają prace wykończeniowe wewnątrz, są rozkładane instalacje wodno-kanalizacyjne, elektryczne, internet. Także wszystko zgodnie z planem. Jesteśmy już w środku, nie przeszkadza nam za bardzo pogoda, także mam nadzieję, że będą realizowane prace zgodnie z planem założonym. I tak jak chcielibyśmy, żeby we wrześniu było już tutaj otwarcie i dzieci mogły się cieszyć nowymi salami lekcyjnymi. Mam nadzieję, że ten termin zostanie dotrzymany.
W budynku będzie w sumie 7 sal dydaktycznych, pomieszczenia sanitarne, szatnia oraz korytarz, który połączy nową część z istniejącym budynkiem szkoły.
To jest budynek, w który w części parterowej będą dwie sale przedszkolne. One będą miały całe swoje jakby otoczenie socjalne obok. Tam będą łazienki dla przedszkolaków, będzie szatnia dla przedszkolaków, ale na dole również będzie szatnia szkolna, będzie przejście do sali gimnastycznej i oczywiście połączenie z obecnym budynkiem szkoły. W nowej części również będzie winda, a na pierwszym piętrze szkoły, która również będzie połączona korytarzem ze starą częścią szkoły, mamy 5 sal, w tym salę chemiczną. No to już jest budynek, który jest nowocześnie wykańczany i mamy nadzieję, że będzie cieszył naszych milusińskich.
Prace powinny zakończyć się wraz z sierpniem, przebiegają zgodnie z kalendarzem inwestycyjnym.
Duże wsparcie jest ze strony Urzędu Gminy, bo pani naczelnik, pani Joanna Wereszczyńska nadzoruje to w sposób właściwy. Jesteśmy często tutaj na budowie, są narady budowy odbywane cyklicznie w Urzędzie Gminy, więc dobra współpraca też z wykonawcą, który dokłada starań, wiedząc, jak to jest dla nas ważna sprawa, bo bez jakby dobrej współpracy ciężko by było spiąć ten termin.
Całkowity koszt inwestycji to około 5,5 miliona złotych, z czego 4 miliony pochodzą z budżetu województwa mazowieckiego.
Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy. Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy.